MAN TGA 410. Kabina LX chyba. Świetny sprzęt. Tutaj cieniowany zderzak. Euro 3, Euro Dry. Wchodzimy do pięknego wnętrza. Tutaj mamy taką dodatkową opcję. Nie, to chyba działa tylko przy mocniejszym trzaśnięciu drzwi. Ten boczek po prostu odpada w pewnych momentach. Podstawowe wyposażenie, śrubokręty. Wchodzimy, o tu trochę piachu wyrzuciłem. Nie skrzypcie. No i co z wyposażenia? Popielniczka w kierownicy. Też fajny bajerek, trzeba przyznać. Fotel amortyzowany po przekątnej. To też taka nowość w Manie. Rzadka opcja, rarytas. Skrzynia też z dodatkowym schowkiem, lewarek. Comfort Shift, który nie zawsze działa. Znaczy działa, w sensie, że wyrzuca na luz, jak go za krótko wciśniemy. To też takie urozmaicenie, to ściągnięte z Actrosa akurat. No i tutaj wspaniałe, czyściutkie, nowoczesne wnętrze. Tak. W doskonałym stanie. Szyby niestety się nie otwierają. No, otwierane szyby to jest rarytas po prostu w dzisiejszych czasach. Tak, no co tu jeszcze z wyposażenia? No mamy szklaneczkę, jakąś tam kiełbasę. Tu moja pościel. Od łóżka udało mi się rano odkleić, z czego jestem bardzo dumny. Co poza tym mogę powiedzieć? No radio jeszcze przygotowane do montażu. Tu wiatole, tarczki w razie szybkiej zmiany podczas jazdy są zawsze pod szybą. Wszystko co trzeba to jest. No i oczywiście doskonały zapach, którego nie sposób opisać. Tutaj mamy jeszcze gratis Wunderbaumy, które już chyba się wypachniały albo umarły w tym smrodzie. Tak poza tym, co tu jeszcze mogę powiedzieć? To jest taka dodatkowa opcja wypadająca popielniczka. Ona ostrzega kierowcę, że jedzie za szybko po dołach i wtedy wypada po prostu. Też trzeba ją umiejętnie włożyć. Takie to sprzęcicho. Ale tak to lata. Takie są uroki pracy jako skoczek.